Siemanko. Dzisiaj bardzo szybko kończymy fazę grupową Ligi Mistrzów w grupach A do D. W sumie większość tam już jest wyjaśniona. W dwóch grupach znamy pierwsze i drugie miejsce. Gdzieś tam jeszcze szansę ma walczyć Bayern z Atletico o awans obok Juventusu. Natomiast my skupimy się na grupie, w której pewny awansu jest Manchester City, a o drugie miejsce walczą trzy, trzy zespoły, czyli Szachtar Donieck, czyli Dynamo Zagrzeb i Atalanta. Szachtar podejmuje siebie, u siebie Atalantę i dla mnie to jest mecz dnia. Tutaj kurs jeden po kursie dwa pięćdziesiąt pięć to jest super fajna promocja. Tak sobie to zagrałem. Dla tych, którzy chcą postawić więcej pieniędzy, dobrą opcją w tym spotkaniu uważam jest remis zwrot. Ja zagrałem to za jeden dziewięćdziesiąt sześć. Natomiast jeśli chodzi o spotkanie Dynama yy, Zagrzeb, które podej-, Dynama Zagrzeb, które podejmuje Manchester City, to tutaj proponuję po kursie dwa sześćdziesiąt pięć remis do przerwy w tym spotkaniu. Myślę, że tutaj City nie będzie miał jakiejś mega determinacji, nie będzie najmocniejszym składem, a też nie czeka ich w Zagrzebie łatwa przeprawa, więc ode mnie takie kursiki. Szachtar Donieck jeden dwa pięćdziesiąt pięć, ewentualnie Szachtar remis zwrot jeden dziewięćdziesiąt sześć i Dynamo Zagrzeb Manchester City remis do przerwy dwa sześćdziesiąt pięć. Pozdrawiam, siemanko.